Kiedy patrzę, jak trzymasz karabin i nie jestem pewien następnego dnia, wtedy myślę o mojej generacji, która zapomniała, że jest Bóg. Kiedy słyszę, co mówią politycy o swych planach na najbliższy czas, wtedy myślę o mojej generacji, na którą przestał patrzeć chyba Bóg. Czasem chcę ci powiedzieć, że dobro zamienił ktoś na zło. Ty wtedy depczesz moje słowa i mówisz, ten człowiek musiał zwariować. Ale ja widzę coraz więcej zła i coraz więcej przemocy i wtedy właśnie myślę o mojej generacji, która zapomniała, że jest Bóg, która zapomniała, że jest Bóg.
Charlie trzynaście, zgłoś się Charlie Charlie. Charlie Charlie trzynaście, zgłoś się Charlie trzynaście. Charlie trzynaście, zgłoś się Charlie Charlie.
Zapomniałeś, że jest Bóg! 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 Zapomniałeś, że jest Bóg!
Adrian, ty jesteś tutaj? Bo coś słyszę, ale bardzo nisko.
Charlie trzynaście, Charlie trzynaście, zgłoś się Dolina Raby.
Pogadaj coś więcej, żebym się dostroił do ciebie.
jeden dwa trzy, jeden dwa trzy, Dolina Raby nadaje w tej chwili z nad samej rzeki Raba pod mostem w okolicy Gdowa, over.
No dolatuję, piątka, trójka.
pięć dziewięć dla Ciebie zwrotny, nadaje w tej chwili z plaży. Nadaje z plaży pod mostem w Gdowie, obecnie jestem z psem, wysokość praktycznie y, tafli wody, dwadzieścia jeden watów antena W A dwadzieścia siedem, over.
No sto procent. Nie ma problemu, tylko siedemset herców na dół.
Dobra, dostroiłem w tej chwili. No pięć dziewięć odbieram, także bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Jo, bo Roger jakiś taki, nie wiem, prezydentowski.
Radio Prezydent Jackson, Radio Prezydent Jackson, czterdzieści lat stary, dwadzieścia jeden watów mocy, over.
No sto procent. No, także jak ruszyłeś nim, to pojechałeś jeszcze setkę na dół, jesteś pięćset dwadzieścia cztery dwieście.
Czyli mam iść w górę, tak? Czy nie ruszać?
No wiesz, w górę to jest w lewo, na dół to jest w prawo.
Rozumiem, to idę w lewo, no to idę w lewo. Czy teraz lepiej?
E, czekaj, e, odwrotnie, w prawo miałeś iść, a poszedłeś w lewo. W prawo miałeś iść, do, do góry. Zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Jest w prawo, czy teraz jestem w częstotliwości?
Nie.
To ile jeszcze?
Jeszcze sześćset.
No jestem, yy, jestem kropka w prawo, over.
Ehm, sześćset.
Aczkolwiek tu jestem w Dolinie Raby, więc yy, mogłem nie dolecieć, bo jestem nie dość, że za górą Wielicką, to jestem jeszcze w dolinie, jakieś piętnaście metrów w jarze poniżej poziomu Gdowa, over.
No spoko, ale jak ja się tu odbieram na, wiesz, jedenastu metrach, to pewno z osiem esów byś miał na zręcznego radia.
Czekaj. Teraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
trzysta.
Czyli półtorej kropki w prawo.
No tak, no trzeba by go zestroić w środku.
No, nie jest po prostu w zaskoku, nie jest w zaskoku. To będę wiedział, że to jest kropka w prawo i grubość kreski. No, pięć dziewięć cię odbieram nawet ładnie. Jestem na wysokości, na wysokości tego mostu, który jest obwodnicą Gdowa. Nikogo nie ma, jestem sam z psem i tyle, żeby się trochę wykąpał. No i skorzystał jeszcze, z, że tak powiem, z ładnej jesieni. Over.
No spoko. Teraz jest pięć dwa cztery siedem dwa zero.
Nie mogę się zebrać na szóstą. Muszę dzisiaj iść wcześniej spać, albo w ogóle pójdę spać przy radiu. Niech się radio odezwie o piątej trzydzieści od Janka. Over.
Słuchaj, ty masz zasilanie z samochodu, czy masz jakieś ogniwo zasilające do tego Jacksona, bo chyba napięcie spada.
Samochód. No ale jest rewelacja. Ja cię słyszę normalnie, jakbyś był lokalnie, pomimo że między nami jest za trzydzieści kilometrów minimum. No, także spoko. Pies jak w raju, chodzi, szuka, wącha, bo tu zapachy i ryby i coś, i jakieś inne zwierzęta. Także pies jak w raju, ja skorzystam z chwili, też chwilę się tu prze, przebujam, no i wrócę do tych obowiązków. Później jak wrócę, to się odezwę tam na, na emergency com, tam na cztery trzy trzy pięć, over.
Szlak trafił dawny ustrój, nadeszły wrzawe czasy. Pojebany Lech Wałęsa, polityka i religia teraz idą w parze. Jedno koło chuja zwisa, poleryja za twarze. Pamiętaj chuju, abyś dzień święty święcił. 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 Coś nowego nam szykują politycy kapelanie. Przymusowa msza w kościele, paranoja, oglądanie. Wieczeraku nie podskakuj, do koszyczka musisz dać. To pogrzebią cię pod płotem. Matko Boska, kurwa mać! Pamiętaj chuju, abyś dzień święty święcił. Pamiętaj chuju, abyś dzień święty święcił. Pamiętaj chuju, abyś dzień święty święcił.
Chuju, abyś dzień święty świecił! Pamiętaj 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 chuju, abyś dzień święty świecił!